Jo, witam Was bardzo serdecznie w 2024 roku. Jak widzicie, wracam do budowy kampera i prawdopodobnie filmiki zaczną wlatywać częściej, bo będzie więcej materiału i jest pogoda do robienia. Przez okres zimowy nic nie robiłem, ponieważ no nie mam garażu i nie miałem gdzie, co i jak ciąć. Więc bez zbędnego biadolenia zapraszam Was do oglądania. W tym odcinku będziemy próbować zrobić szafeczkę wiszącą. Podejście numer 3. No i co? Timelapse odpalony i pozarajcie.
The next day.
Dzisiaj wam pokażę moją szafkę wiszącą, którą zrobiłem poza nagrywaniem, ponieważ zapomniałem. Wygląda to tak. Tu będzie biureczko, tu będzie stacja robocza, zlewozmywak i w sumie blat roboczy. Nie wiem, czy to jest po tej stronie zlew, po tej ten blat roboczy. Chyba to będzie lepiej. I co jeszcze? Tutaj część na razie oddalona, bo prysznica nie mam i okna dachowego też nie. I co? I chyba dzisiaj zabiorę się za robienie nadkoli. Tutaj taki to obudowę zrobimy. Postaram się, żeby to jakoś ładnie wyszło. To chyba będzie najprostsze, co mogę zrobić i bez myślenia. Dobra. Się nagrywa. Ja jestem tak trochę roztrzepany. Dzień dobry przede wszystkim. Nie wiem, czy to już było, czy było w odcinku, czy nie, ale witam Was jeszcze raz. Jak to Spasiek przyjacielski. I lepiej przywitać się dwa razy niż w ogóle. Ale to trudno. Mam mikrofon nowy. Nie wiem, czy słyszycie teraz na słuchawkach. Prawdopodobnie tak. Ewentualnie na głośnikach. I jak możecie powiedzieć, czy to jest dobrze, czy źle.
I mogę teraz więcej z wami gadać i nie musicie patrzeć w kamerkę, żeby ładnie dźwięk wyłapywało. Mam nadzieję, że to zdaje na razie egzamin. W tle mogą być takie różne szumy, ponieważ tutaj jeszcze tą drzewo na pile. A co ja robię? A ja teraz robię szafeczkę, tą szafkę wiszącą. Tutaj mam dolny szkielecik, chyba widzicie. Już sobie wcześniej skręciłem, bo zapomniałem włączyć nagrywanie i sobie przypomniałem w połowie dopiero. Ale to dalszą część zobaczycie. Więc zaczynamy. Tutaj sobie przygotowałem jeszcze te deseczki, kantówki na odpowiednią długość. I teraz je muszę przywiercić, przykręcić. No. Kurczę, jak zwykle ta nie jest równa tej. Najgorzej. Muszę kupić bardziej dokładne narzędzia, bo tu nawet widzę na oko, że jest krzywo. Ja cię, jak ja to cięłem. Piła musiała być źle ustawiona. Ale nikt z tego strzelać nie będzie. Dobra, robimy to tak. O ja, ale tu schodzi strasznie. Strasznie tu schodzi. To musi być w środku. O, tak coś zrobimy. No bo tak. Dobra, idę po wkrętarkę, którą mam tutaj chyba u góry. Oj. Ogólnie to ja sobie muszę jeszcze muzyczkę włączyć, żeby było fajny vibe do roboty oczywiście. Connected. I co, i chyba włączymy. Włączymy sobie Spotify'a. Bluetooth tylko słuchawki muszę połączyć. O, teraz connected. Spotify, co bym tu wybrał? Ahoj, Vixen. Pierwsza chyba piosenka, którą słyszałem. Życie na tym statku przesiedziałem. Nie mam nic. Czasem myślę sobie. Dobra, nie będę śpiewał, nie będę fałszował. Tutaj w ogóle mam wkręty ciesielskie na Torxa. Więc to najlepiej, czekajcie, to jest tą stroną. Czy muszę obrócić ją do góry nogami. Wtedy będzie najlepiej. Dobra, tutaj wziąłem sobie takie wiertełko i spróbujemy tym poszerzyć otwory.
To co, jak tu widzicie, mam ten szafeczkę z sklejkę, którą wycinałem. Nie wiem, czy się nagrało. I teraz złączymy dół. Przepraszam, odbiło mi się. Ale no, zdarza się. <laughs> Aj. Ale taki mikrofon przynosi jest zajebisty. Chyba mogę tak powiedzieć. Ale nie szura mi obrotę? Chyba nie. O nie! Się rozładowała, najgorzej. Z innej beczki w ogóle. Tutaj sobie skręciłem tą skrzyneczkę na nadkole. W miarę solidna. I tu mam teraz wsadzić, przykręcić, zamontować, ale jest problem mały. Noga mi przeszkadza. I muszę odkręcić ten stoliczek, żeby mógł wsadzić to nadkole. I co? Będę mógł przykręcić do ściany bocznej, ale tą ścianę boczną i tak muszę jeszcze przerobić, bo mi nie pasuje. Dobra. I sobie to jeszcze bym do spodu przykręcił. Wtedy bierzemy długie śruby, które miałem o tutaj. Nie, to w sumie to jest mniejszy. Taki nada. Tylko czy sięgnę? O, to jest pytanie. Dupa, nie sięgnę. Musiałbym śrubokrętem. O, nie chce mi się. Ale jak mus to mus. Dobra. Zaraz wracam. Powiem wam, że jak jakieś trudno dostępne miejsce i musisz wkręcić śrubkę, jak nie masz wkrętarki, to jest męczarnia. Powiem wam. Naprawdę człowiek może się tak zmęczyć, jak nie wiem. Kurde, kręcę tą śrubę, kręcę, ale kurde, ręka mi już boli. A to dopiero połowa. Oj, oj. Kurde, stękam, jakbym się miał zaraz posrać.
O, dobra. Weszło. O, uj zajoj. O, a wiecie, czemu to mówię uj zajoj? Uj zajoj? Bo to jest, o mój Boże, w języku wietnamskim. I to taka mała ciekawostka. O.